Ledwo wszedłem, już zostałem zaatakowany w katakumbach. Także wesoło, wesoło. Kolejny questik. Boli trochę brak polskich znaków. I to nie jest wina gry, tylko wina moich modów zapewne. Niestety. No i gdzie ten amulet? Nie rozumiem. Czy to już wszystko? Jest notatka, a nie ma amuletu? Czy ten dziad mnie oszukał? Czy ja przeoczyłem amulet? O, odzyskaj amulet właśnie. I gdzie jest ten amulet? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, wrócę do niego, może mnie oszukał. No to byłem przed chwilą.
O co chodzi, dziadu?
Spędzam tak wiele czasu wśród zmarłych, że czasem zapominam, jak bardzo tęsknię za towarzystwem żywych.
Lol. Jak to wyjaśnię, to wrócę do was. No dobra, znalazłem go tutaj. Ciężko go było zauważyć, szczerze mówiąc.
Spędzam tak... O! Dzięki Arkajowi! Przyjmij, proszę, to złoto za swe wysiłki.
15 zł? Mało. Nie wiem, czy zachowanie amuletu by nie było lepsze.
Jesteśmy jedynymi osobami, którym nie brak tu oleju w głowie. Co ty wyrabiasz? Co to było?
<laughs> Muszę spróbować.
Potrzebujesz jeszcze nieco wprawy.
Tak, teraz się przekonamy.
Z uwagi na tę przeklętą... Nie pozwolę!
Dobra, to chyba nie zadziała. Ostatnia próba.
Potrzebujesz jeszcze nieco wprawy. Co za złodziejstwo!
No dobra. <laughs> Daruję sobie. No dobra, mamy 5 minut filmu.
Potrzebujesz jeszcze nieco wprawy.
Poszło szybciej niż sądziłem.
Niech
Biała Grań, piękne miasto. No i jesteśmy w Smoczej Przystani.
Może służę panom, ale nie myśl, że traktuję swoje obowiązki gorzej niż jarl swoje.
W takim razie co mam zrobić? Nic?
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Ups.
W takim razie kto to jest?
Jestem Huskarlem, strażą przyboczną władcy. I moim obowiązkiem jest strzec jarla oraz jego lud przed wszelkimi niebezpieczeństwami. Cokolwiek chcesz powiedzieć, Jarl.
Wszystko w porządku.
Zaczynam myśleć, że...
Chcę usłyszeć, co ma do powiedzenia.
Spadaj, Dark Elfie. Zamiast z nim porozmawiać, poszedłem zwiedzać zamek. To jest to, co mi się marzy. Działamy. Ciężko będzie. O kurczę. O ja! Ale to jest trudne. Tak blisko. Shit, znowu tak blisko. To milimetry są. Znowu. W końcu. Obrażenie 18, tak? A to 17. Czy było warto? No nie wiem. Szczerze mówiąc. A niech już będzie, jak już ukradłem. Mam lepszą. Tarczy nie potrzebuję.
Cześć, dzieci.
Nie powinno cię tu być.
No, strażnicy nic nie mówią.
Mówię po raz ostatni. Odejdź stąd.
Spadaj.
Trzeba było mnie posłuchać. Straż! Pomocy! Intruz!
Aha.
Masz na
Nie podchodź
A
sumieniu
bliżej.
jednak.
zbrodnie przeciwko prowincji Skyrim i jej mieszkańcom.
Dobra, wczytam jednak grę.
Co masz na swoją obronę?
Dlaczego?
Sorry. Czy ja zapisałem? Zapisałem, dobrze. Trzeba stąd spadać. Trzeba wracać do Jarla. Co se zyskałem? Elfi miecz, to se zyskałem. Lochy? Idziemy do lochów. Zdążymy z panem Jarlem pogadać spokojnie.
Zajmuje się głównie drobnymi kradzieżami i pijackimi bójkami. Od dawna nie mieliśmy porządnego napadu bandytów.
Chyba dobrze. Oj, wyszedłem przez przypadek, sorry. Księgi. Darowałem wam powrót do siedziby Jarla. Ta księga dała mi jeden quest. Ta księga dała mi drugi quest. Legenda Czerwonego Orła. Czerwony orzeł to jakiś miecz. Mogę go odnaleźć. Także coraz więcej questów. A teraz już idę rozmawiać z Jarlem. W końcu. Chociaż... A zobaczę, co jest u góry. Jak już zwiedzam cały zamek, to zwiedzam. Tu jest kwatera Jarla. Wiem już, żeby nie wchodzić, bo tam jego dzieci czekają. Zobaczmy jeszcze, co tu będzie. Takie coś. To nie będę was tym przynudzał. Lecę do Jarla.
Co to ma znaczyć, że rzeczna puszcza jest w niebezpieczeństwie?
Sam nie wiem, o co chodzi.
Alvor? To kowal, prawda? Niezawodny i solidny. Nie daje się ponieść fantazji. Czy Helgen na pewno zostało zniszczone przez smoka? To nie był atak gromowładnych? Naismira i Lilet miała rację! Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
To za prowokację.
Dobrze mówi.
Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować.
Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak jest.
Tak, Jarlu.
Bardzo dobrze.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Tak byłoby najlepiej.
Chyba szpieg jakiś.
Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku. Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja. Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Co jaśnie Jarl mi dał, przepraszam bardzo. Zaproszenie na obiad? Dziwne. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co on mi dał w końcu. Zaproszenie na obiad, czy co innego.
Przyjdę przedstawić cię Farengarowi. On czasami jest...
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich.
Rozumiesz?
Ach, dusza żądna. Weź zaczarowaną broń lub zbroję, a potem użyj magicznego katalizatora, by poznać Gdy już poznasz zaklęcie, będziesz potrzebować pełnego klejnotu Oczywiście, jeśli masz pieniądze, ja mam towar.
Co? O jaki projekt chodzi? Myślisz, że zdołasz mi pomóc? Nie wydaje mi się. Gdzie? Nigdy bym... A, rozumiem. Zaklęcia najwyraźniej nie są ci obce. Wybacz mi proszę moją wcześniejszą impertynencję. Czego ci potrzeba? Doprawdy? Jarl... Tak. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być. A, nie jesteś prostym najemnikiem. Widzę, gdy opowieści o smokach zaczęły się rozprzestrzeniać, wiele osób lekceważyło je, twierdząc, że to zwykły wymysł i... Głupcy zawsze uznają za niemożliwe. Ja jednak zacząłem szukać informacji o smokach, gdzie się podziewały przez cały... Ja dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk. Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją.
Ale już tam byłem. Ja już to znalazłem.
O! Smoczy kamień z Czarnygłazu! Udało ci się go znaleźć! Widać, że ulepiono cię z innej gliny niż tych prostaków, których zazwyczaj przysyłał mi Jarl. O tym musisz porozmawiać z Jarlem. Niestety nie. Może kiedyś jakiś bohater sprowadzi jednego do smoczej... To by dopiero była ciekawa rozmowa. Chyba tak. Technicznie rzecz ujmując oczywiście. O, to mi o czymś przypomina. A propos alchemików, mam solę mrozu dla Arkadii. Poprosiła, bym zdobył... Możesz jej to dostarczyć? Arkadia z pewnością cię za... Dobrze. Ty się lepiej ode mnie nadasz do takiej pracy fizycznej. A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną.
Zastanawiam się, jak się napełnia kamienie duszy. Myślałem, że może jakimś czarem. Ale nie widzę tu nic takiego. Dobra, przeczytałem, że uwięzienie dusz taki jest czar potrzebny. No, go niestety nie ma, no trudno. Widać za wcześnie na to.
Pamiętaj, że umysł jest najpotężniejszą z broni.
Farengar, musimy iść. Nieopodal dostrzeżono smoka.
Co?
A ty chodź z nami.
Co?
Smok! Ale... Interesujące! Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje białą grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać.
No to grubo.
Ruszajmy.
Sorry. Sorry. Już biegnę.
Powiedz mu to, co mnie. To o smoku.
Zgadza się. Widzieliśmy, że zbliża się od południa. Był szybki. Szybszy niż wszystko, co w życiu widziałem.
Nie teraz! Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem. W życiu tak szybko nie uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Dobrze. Nie zawiedź mnie. Nie ma czasu na ceremonię. Znów potrzebuję Idź z Irileth. Udało ci się przetrwać w Helgen. Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengar. W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście.
O, super.
Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Powinienem się przyłączyć. Bardzo bym chciał zobaczyć tego smoka.
Nie, nie mogę ryzykować utraty was obojga. Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania obrony miasta przed smokami.
Ajajaj. Tak chciał smoka zobaczyć.
Wedle rozkazu.
Jeszcze jedno, Irileth. To nie jest misja, w której chodzi o śmierć czy chwałę. Muszę wiedzieć, z czym mam
Dostałem buty, muszę je obczaić. Moje obecne buty mają 18, a te od króla? O! 58? 54, hej. 18, odporność na ogień 30. No wszystko. Działamy.
czynienia.
Nie martw się, panie. Jestem uosobieniem ostrożności. Zobaczymy się przy wieży, jak tylko zbierze się reszta ludzi.
Zazdroszczę ci szansy ujrzenia smoka z tak bliska. Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne. Chcesz się uczyć, prawda? Obawiam się, że nie jestem najlepszym nauczycielem, ale możesz spróbować w Akademii w Zimowej Twierdzy. Wiesz co?
Pracuję jako zarządca.
Jeśli masz czas, dołącz do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
Jarl, jak pewnie możesz sobie wyobrazić, jest bardzo zajęty. Być może ja mogę ci pomóc. Miłego
5000 kosztuje dom, a ja mam 3000.
pobytu w Smoczej Przystani.
No dobra, lecę walczyć ze smokiem, ale to w następnym odcinku. Pozdrawiam.